E, witaj, Marku! Pamiętam ten, kurde, wiesz co? Nie poznałbym cię. Pamiętam ten fajny wiersz i ten karnet. Wiem, wiem, znam, witam serdecznie.
Poznajesz?
Tak, poznaję. Doszłaś do nas kiedy, w międzyczasie. Ela, witam.
Cześć, Marek!
Rysia, witam.
Cześć! Cześć, cześć.
Kurde, nic się nie zmienili. Chłopy się bardziej zmieniły.
Cześć!
E, Tamara. Ewa.
Popatrz, poznał!
Ale...
Hello, witam!
Nie. No jak to? Bożena. Witam.
Widzisz, ani jedna.
Nic.
Nic się nie zmieniliśmy, nie?
Nie.
Dzieci tylko większe.
Dzieci większe.
Dzieci się po prostu zestarzały, wiesz?
O to chodzi.
A, cześć Tomek, witaj. A gdzie lista obecności, tak? Tak. Czekaj.
Ale jeszcze wiesz, między ludźmi to trzeba było, nie?
Z kim się nie witałem? Wszyscy?
Nie wiem.
Nie poznaję. Ryszard Płoski, nie. Janusz.
No jak
Janusz, jeszcze bardziej urosłeś.
A ty myślałem, że co?
A to?
A to ja? Nie pamiętasz? Kurde.
Yy, pani... Yy,
No, z kulką się kiedyś...
Antoszko.
spotkaliśmy się kiedyś. No, z Lwą Kulszową u, u tego.
I z kulką u twojego dziecka.
No, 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 no. Tak.
No, teraz już masz.
Teraz już wiem.
Kulka takiego tam
Ja, wiesz, jestem taki zaszokowany. To to Elżbieta. Witaj, Elżbieta. Poznajesz mnie? W ogóle się nikt nie zmienił nic.
Ten obcy z Marsa.
Ale wiesz co, ja tylko jedno ci powiem, że urośli.
No, to ja potem się
Nie, ja, ja cały czas
No, ja to pamiętam, pamiętacie? Jak na godzinie wychowawczej Boguś idzie gdzieś na pięknie idzie na i konsternacja.
Jezus!
No.
Powiem ci, że chłop, baby lepiej poznać.
No przepraszam. Ja, ja taki taki
Lepiej?
Piękny taki, to jak to się prostować?
spięty. Właśnie.
Nikt jakoś nie chce wejść do środka.
A gdzie Elżbieta uciekła? A Pomieczyńskiego nie było, nie? Nie, nie znaleźli. On, on kiedyś był w Brumie, nie? Miał swój ten.
On chyba jest na stałe w Niemczech, z tego co ja się
Nie skojarzyłam. Elunia, cześć, bo my to się widujemy. My to, my to nie mamy. Uwaga, uwaga, nie, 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 nie dam rady. Nie dam rady. No przecież ty zawsze byłeś duży, to jak no szpilkach nie dosięgnę.
No jestem. A jak Wojtek, czy to ty?
Ja cię... No Marek, no ciebie miałabym nie poznać, no Holender. Chociaż trochę się zna, co?
No jasne.
Dalej. Ciebie poznaję. Nie, był, no słuchaj, ciebie poznaję, to już jest sukces niebywały w dwie strony. Dobra, przyklejam, żeby mnie teraz poznali. Dalej lecimy.
Tutaj
My się widziałyśmy zaraz, zaraz. Ja dobrze mówię. Proszę mi dać ściągę. Nie dam.
Jest warszawska.
Wiecie, że mam zdjęcie ze ściągą. A ja pamiętam.
Tak, tak, tak.
Idę po
Robią.
No i co?
Zaraz zobaczymy, kto mi prawda.
Oczywiście tam żeśmy leciały w
Sopot jest cały zapakowany.
Władek musiał, miał być. On mieszka dalej na Śląskiej, tak mieszkał.
No podobno miał być Władek.
Oczywiście mi się nie kłania i teraz mówię, ja sobie go pożyczę dzisiaj.
Ale słuchajcie, jeszcze jest młoda godzina.
Ze, ze mną siedział w jednej ławce. Dwa lata. Siedział, a ja go biłam. No ja pamiętam, że ja go biłam.
Władek jest chyba ginekologiem.
Ja dnia nie zacinałem, dopóki mu Nelsona nie założyłem, pamiętasz?
Jeden
Musiał biedny był.
No, no.
Od Rusków go przezywaliśmy.
Tak, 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 bo to wiesz. Miał mu jakieś koligacje, nie wojskowe.
Chyba tak.
Nie, to na poważnie mówię. To to nie było, a myśmy się jaja robili z tego
Poważnie, no. No.
Nie?
powodu, nie?
Aż gorzej.
Przykro, nie?
No to przykro, to wiesz, teraz my jesteśmy dorośli, a ktoś był taki młody i głupi, nie?
Ale wiecie co? W większości przypadków przeszli ulicę.
Jaką przykrość robi, nie?
No.
Nie, od razu się domyślaliśmy,
On, mo on może nie przyjdzie, tak?
Nie, no słuchaj, to już nie jest aż taki
bo to
Mieszkał w tym miejscu, nie?
pamiętliwy za tam, to są jaja to myśmy robili sobie, nie?
Spojrzałem na ciebie i
Ale na ulicy?
Szkoda, że Tomka nie ma z nami tutaj.
No szkoda.
Nie będzie, nie?
Już starał się.
Nie,
W Nowym Jorku siedzi. Janusz, ty mieszkasz na Śląskiej? Nie, bo cię niedawno nie widziałem. No, korek.
Dawno, jeszcze pod koniec podstawówki mieszkałem na Warszawskiej. A później długi okres czasu mieszkałem w Gdańsku, a teraz wróciłem z powrotem i na Korwina.
No właśnie, ja wiem. Na Korwinach, a?
Aha.
I w tym samym bloku co Hanna, ona dwa piętra wyżej, a mieszkała vis-a-vis Małgosia, Antoszko Ryżewska, a teraz się przeprowadziła. I stąd bywam, a tak to ciebie kiedyś widziałem na Warszawskiej.
Tak.
A to bo co, bądź mieszkam cały czas tam od urodzenia.
Mieszkasz tam, gdzie mieszkałem.
Tam, gdzie mieszkałem, mieszkam.
No, bo kiedyś byłem u rodziców, wiesz?
U rodziców, no.
I tak właśnie jechałem i myślę sobie, kurde, przecież on się nie zmieniłem.
No tak wszyscy mówią.
Nie zmieniłem się, jak był
Siedziałam w domu i tylko was za okien obserwowałam.
To ty wszystko widziałaś, myśmy nie wiedzieli, że ty widzisz.
Czy Mareczek zrobił mi zdjęcie już?
Witam serdecznie.
Witam. A pianinko, a pianinko ustrojone ładnie, Mareczku. Pianinko.
Jak ja nastroiłem wtedy, to jeszcze trzyma.
No jeszcze chyba trzyma.
Jeszcze trzyma. A pamiętacie Szmytkę, Ewa Szmytkę?
Była.
Była też.
Ja stanęłam na trzydzieści siedem.
Kilka osób więcej było zawsze.
No. Już ludzie nie żyją.
Babcie siadają.
O, o.
Babcie siadają. Właśnie po jednej stronie.
Babcie siadają.
Siostry szwagry. Jej siostry mężem, no to kim jest?
Nie wiem.
Siostry, mąż, nie wiem.
Tak.
Ale brawo dla Mirka. Mirek Górski, z jak daleka on przyjechał. Brawo.
Skąd ty, Mirek, przyjechałeś?
Posłuchaj, żebyś ty wiedział, jak, jakie przygody miałem dzisiaj.
Ze Szwecji.
Ja z Marysią Żyniewicz przyjechałem.
Mam nadzieję, że nie okradli cię.
Nie, nie, jadę, patrz, ja paszportu nie mam. Oni mówią, po tobie. Słuchajcie, tak jak jestem rasistą i murzynów pędzę.
To ja zamknę.
Poznaję, poznaję.
Toż to wesele.
Poszłam na ściągę. Poszłam na ściągę.
No nie jest takie proste, no ale Damy radę.
Widzisz?
Marysia, czy mnie poznajesz?
Widzisz?
Chodź, Marek,
A wiesz, z kim rozmawiasz? A z kim rozmawiasz?
Kacprzak.
Patrz w kamerę.
Ja Zbyszka widzę.
Zbyszek to jest.
Zbyszek, łobuzie. Czemu cię tu nie ma z nami?
Nie poznaję nas. O cholera, nie widziałam.
No co nie poznajesz, Zbyszek? One mówią, że ty ich nie poznajesz.
No nie poznaję nas, zobacz.
Mnie też nie poznajesz? Czy żartujesz teraz?
No, Mirek ciebie poznaje.
No widzisz, no nie próbuj tutaj udawać, że nas nie poznajesz.
Robi ktoś zdjęcie.
To jest, to jest Marysia przecież Żyniewicz, no.
Niektórzy, niektórzy zostali tacy sami, niektórzy
Najładniejsza laska w klasie, a ty co? Nie poznajesz?
Ryszardzie, Ryszard, yy, Zbyszek.
Marek tu jest.
Tu jest Marek, tylko chciałem się przywitać. Marek Wasielewski. Cześć, witaj.
Miło
I w ogóle pozdrowienia duże.
Słuchaj, czekam. Czekam.
Co ty tam w ręku trzymasz?
Czekamy w tej chwili, słuchaj, na Indykową, bo podjeżdża zaraz.
Mirek, weź kamerkę ustaw trochę niżej, żebym cię widział.
Tak?
O, teraz cię widzę.
Posłuchaj, cudem jestem w tej chwili tutaj, bo jechałem z Marysią Żyniewicz, słuchaj, na lotnisko o szóstej rano lecimy, ja patrzę, paszportu nie mamy.
O, dobra. To była Marysia Żyniewicz?
Tak. Ona mieszka obok mnie blisko.
Nie poznałem jej.
No ona akurat się określa. Nie ma jej przy mnie, to mówię, to jest.
Ale, ale zmieniła się bardzo na osobnika.
Ona nie, nie. To ty myślisz o Orient chyba. Jest.
A.
Teraz ci tu wszystkie po kolei przyprowadzimy, niech się prezentują, a co? O Orient, ona taka, wiesz, taka chudziutka była, blond, takie jaśniutkie włosy miała. Ty ją mylisz z Orient chyba. No.
Zbyszek, powiedz datę urodzenia, bo sobie będę wkładał do komputera y, astrologicznie.
Na pewno nie pięćdziesiąty piąty rok.
Nie, nie, nie o to chodzi.
Pięćdziesiąty piąty.
Ale który dzień, najlepiej godzinę?
Ósmy, ósmy.
ósmego sierpnia.
Godzina jedenasta rano była.
Gda- Gdynia?
Co, co?
Gdynia to jest? Gdynia urodzenie?
<laughs> Żychlin.
Gdzie?
Żychlin.
Żychlin.
W Żychlinie, no co?
Gdzie to jest?
W Polsce.
Koło Kutna.
Kokutna?
Koło Kutna.
No, kto, kto w Kutnie nie był, ten życia nie zna przecież.
No, no to lew pozdrawia lwa.
No.
Bo ja też jestem, ja jestem lew, wiesz.
Lew, lew, lew.
Ty jesteś ósmego sierpnia, ja jestem pierwszy.
Usiądź, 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 usiądź sobie.
Nie, siedź, siedź. Ja tylko zbieram dane do moich komputerów. Bo ja jestem a, astrologicznie.
Akurat do, czar do czarnych teczek, tak?
Nie, <laughs> do czarnych teczek.
Teraz ci pokażę, słuchaj, co tutaj się u nas dzieje.
Tak jest.
Jesteś na dużym ekranie, chociaż na razie są próby tylko techniczne. Widzisz coś?
Nie.
No to na razie nie zobaczysz. To znaczy się jest tajemnica póki co.
A tu jest jeszcze wielki stół.
Posłuchaj, aha, no
Mirek, a czemu ty się nie golisz?
czemu się nie golę?
No on dopiero przyjechał przecież.
Słuchaj, ja nie spałem dzisiaj ani godziny. Ja do piątej rano szukałem paszportu i nie znalazłem. Tak stół wygląda.
<laughs>
Jeszcze pusty na razie.
No ale pusty, pusty właśnie jest, tak.
Tam, tam jest dalej.
Bo wszyscy czekamy na, na panią Indykową.
Słuchaj, patrz, nie damy rady Zbyszkowi pokazać tej tablicy tam, kurczę, bo to... Tam jest w końcu taka tablica nas wszystkich z nauczycielami. Później to zbliżymy i ci wyślemy to. A tu na ekranie to ty jesteś, tylko to odbija się coś.
Znaczy ekran mam, ten ekran na, ten jest bardzo